Do zaprezentowania petarda importera Triplex Night Wolf. Indeks produktu T X P zero sześćdziesiąt osiem A. Rok produkcji dwa tysiące osiemnasty, była to nowość w tamtym roku. Kategoria F trzy, N E C jeden osiemdziesiąt dwa grama na sztukę, w opakowaniu dziesięć sztuk. Opakowanie wygląda dosyć dobrze. Otwórzmy sobie. I tak się prezentuje petardy. Petarda lontowa, zatyczka gipsowa, dosyć mocna, dosyć mocny korpus. Do tego mamy czerwoną flarę przed wybuchem.